Siemano, z tej strony Quba H D, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Jak pewnie wiecie, w ostatnim czasie E A dodało w FIFA paczkę z zawodnikiem, z, z dwoma zawodnikami y, osiemdziesiąt dziewięć plus y, overall. Udało mi się trafić, tak jak widzicie po tytule i miniaturce, w tej paczce kartę Team of the Year. Także no coś pięknego, już drugi raz w tej FIFA trafiłem kartę Team of the Year. W styczniu był na moim kanale odcinek właśnie, gdzie trafiłem Alissona TOTY. A kto tym razem mi wpadł, zobaczycie w dalszej części odcinka przed paczką właśnie z, e, właśnie z TOTY. Będzie jeszcze paczka z e, kartą Team of the Season dziewięćdziesiąt plus. Także ja już Was zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak będzie, to możecie zostawić łapkę do góry. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i możecie jakiś komentarz zostawić dla zasięgu. A my przechodzimy już właśnie do paczki z kartą Team of the Season. Zobaczmy, co nam wpadnie jeszcze właśnie w paczce z gwarantowaną kartą T O T S. Jest to Serbia, czy to będzie Kostic? Nie, jest to napastnik z Fulham, czyli oczywiście jest to nikt inny jak Mitrovic. dziewięćdziesiąt dwa oceny ogólnej, nie oszukujmy się, nie jest to dobry traf, no ale chociaż dziewięćdziesiąt dwa oceny ogólnej, a nie dziewięćdziesiąt, także no nie jest to najgorzej, jak mogło być, ale też szału nie ma. A teraz przechodzimy już do paczki z kartą osiemdziesiąt dziewięć plus. Zobaczymy, kto w tej paczce będzie. Oczywiście mamy piękne flary, karta Team of the Year, Holandia, czy to będzie Van Dijk, środkowy pomocnik, czyli jest oczywiście Frenkie de Jong. Super trafienie. Także właśnie jak widzicie, udało mi się trafić kartę Frankiego de Jonga, Team of the Year. Naprawdę mega się cieszę, mega lubię tego zawodnika e, i e, no może już w FIFA za dużo nie gram, ale fajnie trafić mimo wszystko taką kartę, nawet w sierpniu, nawet jak się właśnie już w tą grę nie gra. E, Oprócz niego, jak widzicie, tutaj był jeszcze Luka Modric, no także oprócz de Jonga tutaj nic nie było, ale nie mam prawa na tą paczkę narzekać. Drugi Team of the Year w tej FIFA trafiony, naprawdę super. Mega się cieszę. Przydał mi się w sumie do składu. Ja też zbudowałem skład Barcelony i Manchester United, ponieważ to są moje dwie ulubione drużyny. To fajnie sobie mieć taki skład właśnie z, złożony ze swoich ulubionych klubów. Zobaczymy, zobaczę, może właśnie wstawię odcinek z y, grania właśnie tym składem. A ja już Wam powoli dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Możecie napisać w komentarzu, co wyście właśnie trafili w tej paczce. Może też trafiliście Team of the Year. Piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnych filmów i piona.